Proszę Państwa, terroryzm lewacki. Otóż to jest, trzeba to nazwać po imieniu. Europa, nie tylko zresztą Europa, ale Europa w szczególności, została poddana rewolucji komunistycznej, która jest w pełnym natarciu z wykorzystaniem instytucji Unii Europejskiej i państw członkowskich. Tylko jedna rzecz nas dezorientuje, że tym razem rewolucja komunistyczna jest prowadzona według innej strategii niż ta, którą my znamy, bo my znamy strategię bolszewicką. Strategia bolszewicka składała się z trzech takich elementów. Gwałtownej zmiany stosunków własnościowych, masowego terroru i masowego duraczenia. Ona przyniosła pewne rezultaty, ale na dłuższą metę okazała się nieefektywna. W związku z tym teraz odstąpiono od tej strategii i nowa strategia, którą jeszcze w latach dwudziestych dwudziestego wieku zalecał taki włoski komunista Antoni Gramsci, jest inna. Na pierwszy plan wysuwa masowe duraczenie, bo według Gramsciego głównym polem bitwy rewolucyjnej powinna być sfera kultury, czyli świadomości ludzkiej. I masowe duraczenie jest prowadzone przy pomocy takiej piekielnej triady państwowego monopolu edukacyjnego, mediów i przemysłu rozrywkowego. Narzędzia terroru są stworzone, wystarczy przejrzeć ustawodawstwo, ale nie są stosowane na masową skalę. Po pierwsze dlatego, że już dawno Mikołaj, Mikołaj Machiavelli zauważył w Księciu, że okrucieństwo i terror należy stosować rozsądnie i tylko w miarę potrzeby, żeby między innymi nie płoszyć potencjalnych ofiar, dlatego że terror to nic przyjemnego, ale ma jedną zaletę. Człowiek terroryzowany wie, że jest terroryzowany, zdaje sobie sprawę, w jakiej sytuacji jest i myśli po swojemu, czeka, kiedy terror zelżeje, kiedy terror ustanie, ale myśli po swojemu. Natomiast człowiek zoperowany przy pomocy triady, on nie wie, że jest zoperowany, on myśli, że to tylko naprawdę. Na nic już nie czeka, więc to jest przy pozorach humanitaryzmu ta strategia jest groźniejsza. Jest groźniejsza. No i y, strategia się zmienia, zmieniła. Duraczenie daje takie rezultaty, że terror właśnie jest niepotrzebny. Tylko trzeba utrzymać możliwość duraczenia. Dlatego bardzo starannie się pilnuje monopolu edukacyjnego, starannie się pilnuje mediów i faworyzuje się w przemyśle rozrywkowym pewne kierunki.
Natomiast, mówię, strategia się zmienia, a cel rewolucji się nie zmienia. Cel rewolucji komunistycznej pozostał taki sam, jak był. Celem rewolucji komunistycznej jest wyhodowanie człowieka sowieckiego. Czym się różni człowiek sowiecki od normalnego człowieka? Tym, że człowiek sowiecki wyrzekł się wolnej woli. Raz na zawsze. Bo jak człowiek się wyrzeknie wolnej woli, to już jej nie odzyskuje. To się robi raz na całe życie. I w związku z tym człowiek sowiecki nie może żyć w normalnym świecie, bo w normalnym świecie co i rusz trzeba dokonywać jakichś wyborów na własną odpowiedzialność, a tego właśnie człowiek sowiecki już nie umie, bo on się tego wyrzekł. Więc drugim celem komunistycznej rewolucji jest stworzenie człowiekowi sowieckiemu środowiska, w którym on mógłby żyć. Tym środowiskiem jest państwo totalitarne. Państwo totalitarne. Czym się charakteryzuje państwo totalitarne? Tym między innymi, że nie uznaje żadnej władzy poza własną. Żadnej władzy poza własną, a więc na przykład władzy rodzicielskiej, bo to też jest władza, w dodatku autonomiczna wobec państwowej. No to mamy władzę rodzicielską zlikwidowaną. W tej chwili z władzy rodzicielskiej został już tylko obowiązek alimentacyjny. Bo jeżeli w stosunkach między rodzicami a dziećmi, w stosunki między rodzicami a dziećmi został wprowadzony urzędnik państwowy, który ma ostatnie słowo, no to władzy rodzicielskiej już nie ma. Są tylko pozory jakieś, a tak naprawdę to tylko obowiązek alimentacyjny. I tak samo państwo totalitarne nie, nie toleruje władzy religijnej, bo to też jest władza i powinna być przynajmniej autonomiczna względem państwowej. No i francuski prezydent, były francuski prezydent Mikołaj Sarkozy kilka lat temu, kiedy urzędującym prezydentem był, przedstawił taką ofertę pod adresem Kościoła katolickiego. Albo Kościół będzie respektował zasadę laickości republiki, w przełożeniu na język ludzki wyrzeknie się wszelkich pretensji do przywództwa moralnego, tylko tak się zredukuje do roli takiej organizacji socjalno-charytatywnej z elementami przemysłu rozrywkowego, tam pielgrzymki takie różne, fiki, miki, prawda, makagigi i tak dalej. No to nawet będzie finansowany przez państwo, bo właściwie dlaczego nie, prawda? Natomiast jak nie, no to wojna. I ponieważ jeszcze nie wszyscy przeszli na tamtą stronę, to jeszcze tam mamy wojnę, zwłaszcza u nas. Zwłaszcza u nas. Przecież Gazeta Wyborcza cały czas to, to środowisko, bo stawką w tej rewolucji jest właśnie przetrwanie cywilizacji łacińskiej.
I a cywilizacja łacińska, to mówię, bez względu na ryzyko trzeba mówić prawdę. Cywilizacja łacińska ma dwóch wrogów. Żydów i socjalistów. Dlaczego Żydów? No to jest bardzo łatwo odczytać w dziejach apostolskich. To jest wszystko zapisane. Opis podróży misyjnej, misyjnych świętego Pawła. Jest to w dziejach apostolskich. Jak ktoś chce, to może sprawdzić. Święty Paweł był przecież Żydem, ba, był ubekiem takim nawróconym, prawda? To się rzadko zdarza, ale się zdarza. No i jak rozpoczynał te podróże misyjne, to gdzie w pierwszej kolejności jechał? No do Żydów, no bo to ich tam miał znajomych pewnie i tego. I bardzo dokładnie jest przedstawione, w jaki sposób te środowiska go przyjęły. Otóż przyjęły go wrogo. Przyjęły go wrogo, stawiając mu na pierwszy rzut oka dziwacznie brzmiący zarzut, że mianowicie on działa przeciwko narodowi. Zarzut na pierwszy rzut oka brzmiący dziwacznie, dlatego że przecież święty Paweł żadnego programu politycznego nie głosił. Ani nie wzywał do powstania przeciwko Rzymianom, ani nie wzywał do uległości wobec Rzymu. No w ogóle żadnego, żadną polityką się nie zajmował w, w ówczesnych realiach. Tylko głosił chrześcijaństwo. A tu nagle taki zarzut, że on działa przeciwko narodowi. Ale jak się bliżej temu przyjrzymy, rozbierzemy to sobie z uwagą, to jest w tym pewien sens. Otóż istotnym składnikiem żydowskiej tożsamości i wtedy, i teraz jest przekonanie o wyjątkowości Żydów w całym wszechświecie. A święty Paweł, głosząc chrześcijaństwo, głosił siłą rzeczy chrześcijański uniwersalizm, który podważa, a nawet w pewnym sensie trochę ośmiesza te uroszczenia do wyjątkowości. I Żydzi szóstym zmysłem, bo to inteligentni są, szóstym zmysłem natychmiast to wyczuli i stąd ten dziwacznie brzmiący zarzut. Ale to się nie przedawniło. To cały czas trwa. To cały czas trwa. A ponieważ istotnym składnikiem cywilizacji łacińskiej jest chrześcijaństwo, etyka chrześcijańska jako podstawa systemu prawnego, to tu o żadnym współistnieniu być nie może. Mowy być nie może. No i drugi, drugi wróg to są socjaliści.
którzy, no, pamiętamy jeszcze taką kultową piosenkę socjalistów, międzynarodówkę, prawda? Co tam śpiewali między innymi? Przeszłości ślad dłoń nasza zmiata. Jaki ślad przeszłości? Ano właśnie ten, łacińską cywilizację, która jest nie do pogodzenia dla człowieka sowieckiego. Człowiek sowiecki nie może egzystować w cywilizacji łacińskiej. Jest to środowisko dla niego, on jest niezdolny do przetrwania w tym środowisku jako człowiek sowiecki. Więc trzeba to zniszczyć, trzeba wprowadzić państwo totalitarne jako sztuczne środowisko dla człowieka sowieckiego. I ponieważ te kręgi częściowo się na siebie nakładają, niektórzy socjaliści są Żydami, niektórzy Żydzi są socjalistami i tam, gdzie się nakładają, to jest Żydokomuna. Także Żydokomuna istnieje realnie, to nie jest mit jakiś antysemicki, tylko to jest zjawisko socjologiczne, no i tyle. I trzeba po prostu sobie z tego zdawać sprawę. Nie mówić o tych sprawach, znaczy mówić o tych sprawach trzeba bez zacietrzewienia, ale i bez lęku. Ale i bez lęku, bo mówię, jeżeli wyrzekniemy się spostrzegawczości z obawy przed posądzeniem o antysemityzm, no to zgłupiejemy do reszty.